Ej, yo, yo, cześć, siemaneczko wam wszystkim ludzie, z tej strony Kacper. A dla was, tak, YouTube'owo Sauronek, bądź też Sati, to już jest tylko wybór dla was. I chciałbym wam tylko powiedzieć, co się będzie na tym kanale pojawiało. Audiologi. Do czasu, bo jeśli zobaczę, że widzowie przybywają, to wstawię, podejrzewam, jakiegoś vloga, pokażę swoją twarz. Ale póki co zostają audiologi. Tylko i wyłącznie tym będę się na razie kierował. Jakieś możliwe filmy z PlayStation 3 lub innych konsol, bądź też może i komputera nawet, nie wiem. Ja przeważnie preferuję konsole, wychowałem się na konsolach, więc konsole mam nadzieję, że będą częściej, bo są fajniejsze moim zdaniem od komputera. No i przede wszystkim coraz więcej na nich ciekawych tytułów wychodzi, ekskluzywnych. Ja posiadam na razie Xboxa, PS3, oczywiście 360 Xboxa, PlayStation 4, Xboxa One, takie tam już te nowsze, ja tu jestem między nami, między wami wszystkimi, którzy wejdą na ten kanał. Posiadam taką kolekcję tam jakichś tych konsol, więc będę mógł zawsze coś wrzucić. Póki co tylko tyle chciałem wam zapowiedzieć, co na ten kanał, bo podejrzewam, że jeszcze dzisiaj parę odcinków wrzucę pod tym zwiastunie, więc no, siemaneczko, ziomusie. Nie wiem, jak was nazwać. Podejrzewam, że po parę audiologach coś wymyślę. Tymczasem żegnajcie i nie proszę o łapki, bo tam ani suby. Jeśli będziecie chcieli, to sami to zrobicie. Peace.